Chciałabym teraz Państwu pokazać, jak planuję, co planuję Państwu powiedzieć w trakcie naszego spotkania. Chciałabym krótko powiedzieć o twórcy metody, powiedzieć o głównych założeniach, o strukturze pracy w psychodramie, o charakterystycznych elementach i technikach psychodramy, podać Państwu parę przykładów prac protagonistycznych, ja na pewno ich nie będę bardzo szeroko opisywać, ale żebyście może Państwo chociaż troszeczkę tego to poczuli, i o tym, jak wykorzystać psychodramę w gabinecie. Teraz pomyślałam sobie, że pokażę Państwu, jak my się uczymy. Oczywiście cała ta nasza prezentacja nie będzie tak wyglądała, ale akurat jeśli chodzi o Moreno, pomyślałam, że skorzystam z tego, z możliwości, jaką daje psychodrama, po prostu wejdę w rolę Moreno i powiem Państwu o nim, będąc Jakubem Lewi Moreno. My jak się uczymy na takich różnych seminariach, uczymy się właśnie w działaniu i w, w aktywności, czyli nie uczymy się teorii w sposób taki teoretyczny. Więc chciałabym jakoś tak spontanicznie, nie wiem czy bardzo kreatywnie, pokazać Państwu, jak my się uczymy. Ja teraz stanę się Jakubem Lewi Moreno.